Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Skoro weekend, to czas na przegląd sektorowy, o którym również Ty masz okazję współdecydować, biorąc czynny udział w naszych ankietach, w naszych głosowaniach, które startują w każdy poniedziałek na karcie społeczność. I sam jestem ciekawy, któż zwyciężył w tym tygodniu i jaki przegląd za chwilkę zobaczymy. Tak więc przechodzę w tym momencie na kartę społeczność i zobaczmy na wyniki. Jeżeli chodzi o aktualny przegląd, popatrzmy. Mamy 239 oddanych głosów, bardzo ciekawe sektory do wyboru, między innymi banki, OZE, pogromcy, spółki z sWiG80 czy też gaming. I popatrzmy, cóż tu się wydarzyło, ależ była wyrównana walka. Spółki z sWiG80 24% oddanych głosów, gaming 23%, banki 22%. No to nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu zaprosić Cię na przegląd sektorowy z udziałem wybranych spółek z sWiG80. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, zapraszam do pozostania. Co zobaczymy? Kilka spółek, które dla Ciebie przygotowałem, jeżeli chodzi o sWiG80, kilka spostrzeżeń zobaczymy sobie również na zestawieniach i również podsumujemy na szybko piątkową sesję. Tak więc startujmy, nie przedłużajmy. Zobaczmy, co tam ciekawego w piątek się wydarzyło, jeżeli chodzi o sesję na sWiG80. Tutaj widzimy, że największe wzrosty należały do spółki Asseco BS, która wygenerowała dla swoich inwestorów 3,29%, PKBX 3,17%, Toya 2,85%, Selinus 2,77% czy Airbud 2,67%. Szaleństwa nie widzieliśmy, ale też również mieliśmy bardzo istotne dane ze Stanów, jeżeli chodzi o inflację u nich, ale widzimy, że jakoś nie wstrząsnęło to naszym parkietem, przynajmniej w piątek. Zobaczymy, co ciekawego wydarzy się w środę. A jak nie wiesz, co będzie się działo w środę, to koniecznie wbijaj na mojego Twittera. Jak widzimy, jeżeli chodzi o zmianę odnośnie spadków, to tutaj Oponeo zleciało 3% w dół, Carvitamin 2,99, Creepy Jar 2,79 czy Boryszew 2,76. Liderem obrotu w tym zestawieniu była Bogdanka 3 700 000, Mobruk, Bańka 100 czy 980 tysięcy PKBX. Jeżeli chodzi o kurs, czyli cenę za poszczególną akcję danej spółki, najwięcej trzeba zapłacić za jedną akcję Creepy Jar 767 zł, Vigo System 690, Wawel 510 czy Mobruk 383. Jak widzimy, spośród tych 80 spółek naprawdę jest w czym wybierać, jest z czego przebierać. Rozpiętość i rozstrzał cenowy jest niesamowity, bo popatrzmy, że za jedną akcję na przykład Selinusa wystarczy zapłacić prawie 73 grosze. Airway ponad 98 groszy, Lubawy ponad złoty 13, czy Cormay złoty 20. Tak więc widzimy, że ta rozpiętość jest wręcz niesamowita. Tak więc przejdźmy teraz już do wykresu, zobaczmy, co tam ciekawego w tym momencie się dzieje, jeżeli chodzi o sWiG80. Kilka spółek na nasze dzisiejsze otwarte spotkanie na YouTubie przygotowałem. Pozostałe spółki, które widzisz po lewej stronie, będą już na pewno czekać na Ciebie w przeglądzie sektorowym, do którego Cię również serdecznie zapraszam. Linki są bezpośrednio w opisie i będziesz mógł tam obserwować mnóstwo, mnóstwo Indeksów, sektorów, spółek, wykresów jest tego naprawdę to niemiara i spotykamy się regularnie podług harmonogramu i oglądamy systematycznie właśnie te ciekawe spółki. No i popatrzmy, mamy teraz sWiG80 na wykresie. Cóż tutaj się ciekawego dzieje? Przypominam, że oglądamy interwał tygodniowy, czy interesuje nas średni termin i pamiętaj, że to co widzisz jest moją prywatną opinią, prywatnym zdaniem. Nie sugeruj się tym, dokonaj własnej oceny sytuacji i własnej analizy. Jeżeli chodzi o indeks, to pamiętajmy, że to jest jeden z tych indeksów, które spuchł najmocniej na naszej GPW, tak więc ta hossa na spółkach małych dokonała się, nie jedna spółka zaliczyła spektakularny rajd i nie jeden inwestor zarobił krocie. Pytanie tylko, czy skeszował zyski w odpowiednim momencie. Również zobaczmy, że po dojściu i po wyznaczeniu tych szczytów mieliśmy odpadnięcie i ukiszenie w dosyć ciekawym range'u, który jednak i tak, i tak został przebity, został wyłamany. Jest to miejsce oczywiście tutaj zaznaczone. Walczą cały czas z jego dolnym ograniczeniem, bo to jest też ostateczna, można powiedzieć, linia wsparcia walki tego indeksu, jak dla mnie przynajmniej, w celu jeszcze nie załamania tego układu pod kątem negatywnym. Przypominam, że również na podsumowaniach sesji dziennej na samym końcu naszego spotkania zawsze te topowe indeksy również obserwujemy sobie na wykresach i też zwracam uwagę na istotne elementy, które warto, czy też poziomy obserwować. I jeżeli chodzi o obecną sytuację, popatrzmy. Po tym odpadnięciu, dosyć mocnym i spektakularnym, tak więc mogliśmy się tego spodziewać, no bo ta linia świadczyła o tym, że jej przebicie będzie niestety pokazem słabości i tutaj mając ten poziom oparcia, to jest połówka pomiędzy strefami, jak również dolne ograniczenie tego szerokiego range'a, no widzimy, że próbują podjąć walkę i dopóki pilnują tych poziomów, to jeszcze piłeczka w grze. Łatwo nie jest, bo widzimy, że z drugiej strony, jak przejdziemy sobie na dniówkę, no to też znajdują się pod miejscem oporowym, tak więc nie dziwmy się, że walczą tutaj już przez parę dni, bo jakby nie było, jeżeli chcemy zobaczyć sWiG80 wyżej, to oni muszą sobie z tym poradzić. Czyli musi z jednej strony być pozytywny sentyment na rynku, czyli żadne negatywne newsy dobrze by było, aby się nie pojawiały, bo wiadomo, że one dosyć mocno mogą wstrząsnąć rynkami europejskimi, światowymi, w tym również i naszym rynkiem. Jeżeli takie sprzyjające ewentualne zewnętrzne czynniki byłyby obecne na rynku, plus wolumeny, które mogłyby dogrzewać właśnie te spółki, no to wtedy ewentualnie możemy powrócić powrotem do rozgrywki tego range'a. Z drugiej strony mamy płytkiego range'a, tak więc jeżeli tylko odpadniemy tutaj poniżej tych poziomów, tak dla mnie kontynuacja fazy spadkowej jak najbardziej będzie miała miejsce z testem tych poprzednich poziomów minimów, bo one są teraz kluczem. One są kluczem, że jeżeli nie chcemy widzieć załamania już pod kątem negatywnym tego układu, jak dla mnie, w sWiG80, to wsparcie jest kluczowe do utrzymania, ten poziom minimum. Jeżeli go załamią, to jak dla mnie lecimy niżej i tak to będzie wyglądać. I systematycznie też omawiamy te scenariusze, czy też te poszczególne spółki właśnie na sektorowym, tak więc jeżeli chcesz zobaczyć często sWiG80 również, to zapraszam Cię na sektorowy i tak to wygląda w tym okresie czasu, w którym to obserwujemy. Jak dla mnie, tak więc trzymajmy kciuki, bo piłeczka cały czas w grze. Jeżeli rynek pozwoli, miesiąc pozwoli, no bo grudzień wcale złym miesiącem nie musi być, no to wiadomo, że coś ciekawego może nas tutaj czekać, bo są w istotnym miejscu, ale z drugiej strony, jeżeli odpadną, no to nic dobrego nic nie zobaczymy tutaj w najbliższym czasie. I może zanim przejdę do spółek, zobaczmy te wyliczenia, bo to nam zobrazuje przede wszystkim to, co w tym momencie dzieje się pod kątem sentymentu. Pamiętajmy, że skoro widzimy takie piękne wzrosty, taki silny trend wzrostowy na całym indeksie, a to jest 80 znanych, mam nadzieję wszystkim, spółek. I zobaczmy, czy ten sentyment jest negatywny, czy też pozytywny. Tak więc mamy tutaj stopy zwrotu w interwał tygodniowy, miesięczny oraz 3-miesięczny i zobaczmy, które spółki ostatnio dały najwięcej zarobić swoim inwestorom, a które najmniej. I jak to w ogóle prezentuje się na tle całego indeksu, czyli 80 spółek. Popatrzmy. Jeżeli chodzi o ostatni tydzień, to najwięcej inwestorzy zarobili na Actionie 11 ponad procent, Asseco BS 11, czy też ABPL 10% i 91 setnych, Zepak 7,69, Arctic 6,5, czy też na przykład Alumetal 4,80. Ale popatrzmy, z drugiej strony to jest tydzień, jeżeli chodzi o wzrosty, może tutaj szaleństwa żadnego nie było i na 80 spółek tylko 34 jest z wynikiem dodatnim. Za to z drugiej strony, jeżeli chodzi o wartości ujemne, mamy aż 42, które są z wynikiem ujemnym. W tym najwięcej straciła spółka Carvitamin, tutaj mamy spadek ponad 10%, INC 9,38, MCI 9,37, PHN 3,75 czy na przykład Getin 7,19. Czyli widzimy, że już w tym interwale tygodniowym niezbyt pozytywnie to wygląda. No to pójdźmy dalej. Zobaczmy, co się wydarzyło w ostatnim miesiącu. Tutaj widzimy, że najwięcej dała zarobić spółka PCF, tak więc cieszy mnie to niezmiernie, bo PCF pojawia się również na przeglądzie sektorowym, bo tam też mamy spółkę tygodnia i w odpowiednim czasie również PCF się pojawi, tak więc można było na szybko tam zarobić właśnie te kilkanaście procent. 20% jak widzimy tutaj mamy na wybiciu, tak więc piękny wzrost w miesiąc czasu. Mirbud 18,41, Rafako 13,83 czy 7,56 Dekora. Tak więc jak widzimy na 80 spółek mamy tylko 3, które mają dwucyfrową stopę zwrotu w przeciągu miesiąca. I jeżeli chodzi, popatrzmy, to jest jeszcze lepszy obraz sytuacji na sWiG80. Interwał miesięczny, stopa zwrotu i na 80 spółek mamy tylko zaledwie 15 z wynikiem dodatnim. I to popatrzmy, tego szaleństwa tutaj nie widać. To jest dosłownie kilka spółek, które gdzieś sensownie jeszcze wyglądają, ale za to z drugiej strony mamy przepotężną ilość już spółek, które mają wyniki ujemne, czyli jest ich aż 62, w tym najmocniej. Mamy spadki na takich spółkach jak na przykład Skarbiec, tutaj mamy zejście 20 ponad 2%, Wielton 20, 18 MCI, Astarta 18 czy 18 na przykład Bosch, CA Games 17, więc to są już, można powiedzieć, przepotężne spadki. W większości to są też również zejścia korekcyjne i realizacje zysków, no bo wiadomo, że jeszcze indeks jest utrzymywany wysoko, czyli jeszcze jakichś takich negatywnych zejść z perspektywy indeksu oczywiście nie obserwujemy. Poszczególne spółki Już musielibyśmy obserwować, co tam ciekawego się dzieje z pryzmatu indeksu. Jeżeli z pryzmatu oczywiście wykresu. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje w interwale 3-miesięcznym, popatrzmy. Tutaj Asseco BS dało najwięcej zarobić swoim inwestorom, 25%, Rafako 23%, Ambra 17% i też mamy tylko 3 spółki, które dają dwucyfrową stopę zwrotu w przeciągu kwartału. A to nie jest wcale tak dużo. Jeżeli chodzi o dodatnie wartości z całego indeksu, tych spółek jest tylko 20. Tylko 20, pozostałe są na minusie. I to już naprawdę konkretnie zaczyna wyglądać. 59 z wynikami ujemnymi w przeciągu kwartału. Największe zejście, i to już nie zejście, to już są regularne spadki, to jest INC, minus 32%, Carvitami 32,29%, Sanox, Skarbiec 27,26%, Erbud, Polimex 23,22%, Forte, Wielton 20%. Nie wygląda to zbyt ciekawie i dlatego tym bardziej warto obserwować, co w tym momencie dzieje się przede wszystkim na indeksie, gdyż może to spowodować, oczywiście w kontekście negatywnym, gwałtowność zejść bądź też spadków na poszczególnych spółkach. Dlatego ta zasadność jest jak najbardziej ważna pod kątem obserwacji właśnie indeksu. Lecimy z pierwszą spółką. Zobaczmy sobie, pierwszą spółką będzie Wielton. Myślę, że doskonale znana wszystkim spółka i popatrzmy, cóż tutaj ciekawego się dzieje. Wielton to my systematycznie również omawiamy na każdym naszym zamkniętym spotkaniu, tak więc popatrzmy, czy jest to dla nas zaskoczenie, czy też nie. Po wyznaczeniu tych szczytów, które miały miejsce tutaj w połowie października, jak widzimy, mieliśmy odpadnięcie i rozjechanie kluczowego poziomu wsparcia, tak więc jak znasz moje podejście, obserwujesz mnie od lat, to doskonale wiesz, co tutaj powiem i powinieneś również tutaj spodziewać się, że przełamanie tego poziomu będzie niestety skutkować oczywiście spadkiem i zejściem korekcyjnym, bądź nawet kontynuacją fazy spadkowej, która niestety nastąpiła. I popatrzmy, tutaj był kolejny poziom wsparcia, który został rozjechany, bo dopiero 9 zł zostało zrespektowane jako klucz, ale popatrzmy z drugiej strony. To jest ten poziom, który zaznaczyłem już wiele miesięcy temu, przedłużmy go. Cóż tutaj ciekawego się dzieje? Jak widzimy, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki pilnujemy tej dziesiątki jak oka w głowie. O czym to świadczy, że jest tam zbyt duża podaż i to jest podaż ta, która się wystraszyła. Być może to jest ta podaż, która nawet wchodziła na szczycie z nadzieją na to, że tam zobaczą z 20 zł, ale oblizali się smakiem, jak widzimy, nie doszli, tak więc odpadli z kretesem, a oni nie zdążyli wyskoczyć. Bądź opór, który po prostu tam w sposób naturalny oczywiście się gdzieś tutaj zaczął kumulować i stworzyli ścianę. Tak więc skoro nie są tutaj przez już trzeci tydzień z rzędu w stanie przebić tego poziomu, to znaczy, że on jest istotny. Ale z drugiej strony, jeżeli pojawi się wolumen, który pozwoli mi to rozjechać, to wiemy, że musimy to pokonać. Jeżeli to pokonamy, zretestujemy od góry i sprawdzimy, że nie ma tą podaż, to dopiero wtedy droga otwarta na połówkę z celem oczywiście testu i retestu pod ten poziom, który w tym momencie będzie, jakby nie było, dosyć ciekawym miejscem oporu. Jeżeli odpadną i zamkną się poniżej dziewiątki, niestety będzie dramatyczna sytuacja jak dla mnie na Wieltonie, gdyż on jak dla mnie już jest w układzie, no można powiedzieć, wchodzi w ten układ negatywny. Jeszcze aż takiej tragedii nie ma, ale on już wchodzi w ten układ negatywny. Jeżeli przebije dziewiątkę, to potem macie i faza kontynuacji spadku, jak dla mnie, może mieć bez problemu miejsce. Jeżeli chodzi o CI Games, to jest bardzo ciekawa spółka. Jak obserwujesz mnie również od bardzo dawna, to doskonale znasz moje zdanie odnośnie i opinię odnośnie tej spółki. No ale popatrzmy sobie, cóż tutaj ciekawego widzimy. Więc zgodnie z tym, co mówię odnośnie CI Games, tak więc możesz sobie otworzyć historyczne nagrania, no to widzimy, że te poziomy idealnie zostały zarespektowane. Tutaj, gdzie miała pojawiać się podaż, ja mówiłem, że ta strefa podaży się zaczyna właśnie od tego miejsca i trwa aż do tych poziomów, gdyż to jest spółka, gdzie pokłady akcji są na bardzo dużym poziomie. Tak więc no tutaj naprawdę musiały się pojawić niesamowite wręcz wolumeny, wręcz tutaj jakiś wieloryb musiałby się pojawić, żeby w ogóle był w stanie skupić tą całą podaż, żeby można było kontynuować i w ogóle rozjechać tą dwójkę, się zamykać powyżej tej dwójki. Odpadliśmy, można powiedzieć, wręcz podręcznikowo od tych poziomów, rozjechaliśmy jeszcze poziom 1,7 i dopiero znaleźliśmy wsparcie na tym poziomie, który jest z nami już od bardzo, bardzo, bardzo dawna. Tak więc widzimy, że odwróciliśmy, no i co zrobiliśmy? Podeszliśmy pod poziom znów oporu, jakby nie było, i odpadliśmy z kretesem. Więc o co tutaj gramy? O co tutaj toczy się gra? No bo jakby nie było, CI Games wiemy, że ma w zapowiedziach dosyć ciekawe produkcje, jakby nie było, no ale wiemy również, jaki jest sentyment na gamingu, tak więc nie dziwmy się, że CI Games wygląda jak wygląda. Jeżeli spadną, jak dla mnie, i rozjadą, bo skoro pukają do drzwi, to w końcu ktoś im otworzy. Jeżeli rozjadą ten poziom wsparcia, to jak dla mnie kontynuują zejście korekcyjne, jak dla mnie już kluczowy poziom wsparcia, czyli to jest ten klucz. Jak to załamią, to jest dramat i pogrom i CI Games to będzie na bardzo, bardzo niskich poziomach. Oczywiście to będzie bardzo pozytywne dla wszystkich, którzy będą go potem rozgrywać, no bo on bardzo sekwencyjnie pracuje z CI Games, można go w bardzo banalny sposób wręcz rozgrywać, zresztą wielokrotnie go rozgrywaliśmy i na szybko daje się złapać z niego bardzo konkretne procenciki w odpowiednim oczywiście czasu. W odpowiednim czasie. Jak widzimy w tym momencie, jeżeli byśmy chcieli zobaczyć coś pozytywnego, to by było wybicie i rozjechanie 1.7 z testem oczywiście tych poziomów i nic więcej by się tutaj nie spodziewał. Nie ma na to paliwa, jeżeli chodzi o CI Games. Musiałby jakieś spektakularne newsy, których się nikt nie spodziewa, wypuścić, żeby coś takiego mogło być miejsce. Kolejną spółkę, jaką zobaczymy, no bo nie mamy dziś w tym tygodniu sektora bankowego, tak więc dobrze, że mamy przekrój, czyli jedna spółka z gamingu, jedna z banków i zobaczmy BNP. Cóż tu BNP ciekawego pokazało? Mieliśmy spektakularne odbicie od poziomu wsparcia, które jest tutaj z nami od bardzo dawna. I każdy mógł się zastanawiać, no kurczę, no przecież takie piękne wybicie, no to jak nic, będą lecieć na to. No ale jakby nie było, to wybicie znajdowało się na istotnym miejscu oporu. Z drugiej strony poszła też informacja odnośnie znaczącej podwyżki stóp procentowych. Tak więc też to widzimy, śledzimy te informacje na podsumowaniach sesji dziennej, na które też Cię serdecznie zapraszam, jak nie uczestniczysz. I mamy odpadnięcie od tych poziomów z kretesem i gdzie uderzyliśmy? Ponownie w poziom wsparcia. Czyli o czym to świadczy? Jak pukają do drzwi i ktoś im otworzy, to kontynuacja fazy spadkowej na BNP będzie miała miejsce z celem kolejnych poziomów, które tutaj są zaznaczone. Za to jeżeli będą chcieli się kisić i bawić w kotka i myszkę na tej sekwencji w tym range'u, no to to też nie jest negatywne, wiadomo, że wtedy wymiana kapitału następuje, popyt przyjmuje podaż, podaż ma okazję wyskoczyć i wtedy znów podejmą atak rozjechania tej 90. Dopóki tego nie zrobią, nie mamy szans obserwować i zaobserwować tego, czy będą atakować te wyższe poziomy, czy sekwencje, czy też nie. Kolejną spółką jest Ferro.
Popatrzmy, Fero utworzyło nam szerokiego range'a, tak więc struktura, która jest doskonale wszystkim znana i każdy wie, w jaki sposób to rozgrywać. Mamy piękny w tle trend również wzrostowy na Fero i w tym momencie, jak widzimy, mamy odpadnięcie i gdzież oni się znajdują? No przedłużmy tą strefę, idealnie są w strefie wsparcia, jakby nie było. Tak więc wiemy, o co gramy. Jeżeli Fero jest silne, to absolutnie nie może się zamykać poniżej poziomu 31. Jeżeli się zamknie, a wiemy, że interesuje nas minimum tydzień, tak więc to małe interwały mnie w ogóle nie interesują. Interesuje mnie od tygodnia wzwyż. Ma być zamknięcie, nie nadbicie cieniem. Nadbicie cieniem wiosny nie czyni. To świadczy o tym, że po prostu zabrakło popytu i prawdopodobnie komuś wywaliło stop lossa, albo po prostu ktoś zrzucił zbyt duży pakiet i popyt go nie zdążył odebrać. Nie było go zbyt dużo w tym miejscu i o tym świadczą na przykład cienie. Tak więc ma się zamknąć poniżej danego poziomu i wtedy ewentualnie kontynuacja fazy spadkowej będzie miała miejsce, więc to jest kluczowa teraz strefa wsparcia. Jeżeli będą chcieli dogrywać tego range'a szerokiego i rynek im na to pozwoli i będzie w miarę pozytywny sentyment na rynku, to oczywiście dogrywają tą 35. Jak im się uda rozjechać, to zretestować, że nie ma tam podaży, to ewentualnie doatakować połóweczkę i dojdą z powrotem pod ten test. Ale jak dla mnie, przy tym co obserwujemy teraz na wykresie sWiG80, przy tym co widzieliśmy w zestawieniu, to wątpię, żeby w ogóle Fero bez jakichś spektakularnych newsów, nawet jak nie będzie strachu na rynku, w ogóle pokonali tą strefę oporu. Dlaczego? Gdyż ci wszyscy, którzy już mocno na Fero zarobili, gdy dostaną szansę ucieczki na tej poziomie, no to myślę, że zastanowią się już po tych dwukrotnym podejściu już 3 razy, czy jednak nie realizować tutaj zysków i będzie to mega, mega opór, jeżeli chodzi o Fero w tym właśnie miejscu. No i na deserek zostaje nam Bogdanka. Popatrzmy, no myślę, że tą spółkę to chyba wszyscy doskonale znają, zresztą tutaj mamy jakieś jeszcze linie, pamiętam, my to rozgrywaliśmy na jakimś tam spotkaniu, tak więc no, idealne można powiedzieć miejsce wejścia, bo to był, ja lubię takie sytuacje, bo to można bardzo płytko zabezpieczyć, ja lubię to zabezpieczać płytkimi stopami, tak więc tutaj było miejsce wybicia, piękny przelotówka na te kilkadziesiąt procent na Bogdance było do złapania ze stop lossem postawionym zaraz nisko, tak więc czysta sytuacja, przepiękna do rozgrywki. W tym momencie, jak widzimy, mamy idealne uderzenie w poziom wsparcia. Tak więc o co gramy? Identyczna sytuacja. Jeżeli Bogdanka chce nam pokazać słabość i będą odpadać poniżej 32, się zamykać poniżej niej, to jak dla mnie będzie to pokaz na tyle dużej słabości, że będziemy lecieć na połówkę i to jest ciekawy poziom wsparcia, jakby nie było, czyli okolice w tym momencie to jest gdzieś okolice 28 zł. Jeżeli to przebiją, no to już po temacie. Po temacie, gdyż całe to wybranie, które tutaj miało miejsce w dosłownie kilka tygodni, no po prostu zostanie już zniesione i będzie musiała Bogdanka wtedy pokazać naprawdę ekstremalnie dużą siłę i mnóstwo wolumenów będzie musiało się zaangażować, żeby odebrać tą podaż, żeby spóźnialscy mogli po prostu uciec z tej spółki. Tak więc no będzie to bardzo, bardzo trudne. Na razie utrzymujemy tego range'a, tak więc kisimy się na tych poziomach, dopóki walczą, piłeczka w grze, bo wiadomo, o co gramy. Gramy o to, że jeżeli Bogdanka jest silna i byśmy zobaczyli jakieś wybicie i zamknięcie się powyżej 38, no to reteścik i lecimy na półeczkę i wtedy dopiero dostąpimy zaszczytu ewentualnie ataku na poprzednie szczyty. Dopóki to nie nastąpi, no to nic o tym na razie nie świadczy. Możemy ewentualnie pójść bokiem, ukisić się, to też nie byłoby negatywne, szczególnie po takim wybiciu, gdyż no, chyba nikomu nie zależy, kto szczególnie ładował się na szczycie, a nie na początku tej drogi, do tego, żeby Bogdanka odpadła dołem. Tak więc dopóki podaż ma szansę ewakuować się, a jest z drugiej strony popyt, który cały czas gdzieś to podbiera, no to jest nadzieja na to, że jednak nie uda im się przebić tego poziomu wsparcia. No ale wiadomo, tutaj te czynniki zewnętrzne również są bardzo istotne pod kątem tego, jakie informacje na rynek napływają i czy w ogóle będzie to możliwe. Tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o spółki z sWiG80. Jestem ciekawy Twojej opinii, Twojego zdania odnośnie właśnie tego indeksu, właśnie tych spółek, jak to postrzegasz, czy według Ciebie sWiG80 czeka i tak, i tak, tylko i wyłącznie już faza spadkowa i to tyle. Koniec hossy na sWiG80. Teraz przychodzi czas ochłodzenia, czas realizacji zysków, czas po prostu tego, żeby te wszystkie spółki po mocnych trendach gdzieś mogły znaleźć jakieś ciekawe miejsca wsparcia, czy jednak to jest tylko chwilowy przystanek i będziemy kontynuować jakiś szaleńczy rajd i rozjedziemy ten poziom tutaj z kretesem i będziemy wyznaczać nowe historyczne szczyty, jeżeli chodzi o najbliższe tygodnie, czy też najbliższe miesiące. Więc daj znać w komentarzu. Jestem ciekawy Twojej opinii, Twojego zdania. Pozostałe spółki na przeglądzie sektorowym, na które już Cię serdecznie zapraszam. Trzymaj się. Na razie, hej.